Współczesna Szwecja budzi skrajne emocje. Dlatego ja dzisiaj zamierzam włożyć kij w mrowisko.
Jag vill veta vad du tänker när du står där på toppen och tittar ner. Låt mig höra vad du känner. Är det så att hela kroppen vill
Ale nie będę mówić dzisiaj o współczesnej sytuacji w Szwecji. Jeszcze. Powiem dzisiaj o 5 dość mrocznych faktach, które pokazują zupełnie odmienny obraz tego państwa dobrobytu. Szwecja kiedyś i dziś to są dwa zupełnie różne państwa, które bardzo trudno jest ze sobą porównać. Wiecie, jak Henryk Sienkiewicz pisał w Potopie o Szwedach? Ustami Zagłoby powiedział tak. Mdły to naród, bo ziemia tam okrutnie nieurodzajna i chleba nie mają, bo jeno szyszki sosnowe mielą, z takiej to mąki podpłomyki czyniąc, które żywicą śmierdzą. Inni nad morzem chodzą i co tylko fala wyrzuci, to żrą. Jeszcze ze sobą o owe specjały się bijąc. Hołota tam okrutna, dlatego nie masz narodu na cudze łapczywszego i ciągle głodem przymierają, chyba że połów ryb zdarzy się obfity. Patrząc z historycznego punktu widzenia, jeszcze w XX wieku Szwecja miała mocno zszarganą opinię w Europie. W Polsce słowo Szwed było synonimem krwawego żołdaka, z kolei Szwecja synonimem narodowego wroga. Zatem jakie mroczne sekrety skrywa to państwo? Pierwszą rzeczą, od której chciałabym zacząć, jest przymusowa sterylizacja. Wiecie, że do 2013 roku funkcjonowało to normalnie w prawie? Przymusowa sterylizacja. A jak to wyglądało w praktyce? W latach 1934-1941 odbywały się sterylizacje u osób umysłowo opóźnionych, chorych psychicznie, a także tych z ciężką niepełnosprawnością. W praktyce jednak zdarzało się, że sterylizowane były młode kobiety pochodzące z mniejszości etnicznych. Na podstawie mocno przypadkowych stwierdzeń, na przykład z powodu podejrzenia o bycie rozwiązłą. Zdarzało się też, że takie operacje odbywały się poprzez zastosowanie bezpośredniego przymusu. Jakie były cele tej polityki sterylizacyjnej? Przede wszystkim higiena rasowa i względy zdrowia publicznego. A swój punkt kulminacyjny ta praktyka osiągnęła w latach 40. XX wieku. Dopiero dekadę później zaczęto ją kwestionować, a później otwarcie krytykować. Prawo to przestało obowiązywać w tej formie do 1976 roku. Wcale to nie oznacza jednak, że prawo przestało istnieć. Ono po prostu zmieniło swoją formę i dotyczyło osób transseksualnych. Jeżeli ktoś chciał zmienić płeć, musiał obowiązkowo poddać się sterylizacji. Inną mroczną sprawą są hitlerowskie emerytury. Brzmi nieźle, nie? I tak właśnie brzmiały też nagłówki Dagens Nyheter.
Ten dziennik napisał, że 15 osób żyje dzisiaj w Szwecji, które pobierają hitlerowskie emerytury, czyli tak zwane emerytury wojenne. W praktyce okazało się jednak, że większość z tych osób są to ludzie, którzy dostali te emerytury w ramach odszkodowania, bo zostali mocno poturbowani podczas wojny i o historii takiego jednego człowieka możecie poczytać na blogu, link w opisie filmu. Najmroczniejszą częścią tej historii jest to, że dwie osoby, dwóch Szwedów należało do Waffen-SS, czyli zbrojnych oddziałów niemieckiej nazistowskiej formacji paramilitarnej. Szacuje się, że w szeregach Waffen-SS było 180 Szwedów, z czego 100 brało czynny udział na froncie. Nie wiadomo, jaką rolę w szeregach SS pełniła ta dwójka, która do tej pory pobiera hitlerowskie emerytury. Ich dane są chronione. Kolejna mroczna sprawa to ludność tubylcza w Szwecji, czyli Saamowie. Bo chyba nikt nie wycierpiał tylu krzywd ze strony Szwedów, a przede wszystkim ze strony kościoła szwedzkiego, co Saamowie. Rasizm, dyskryminacja, poniżenia, przymusowe nawracanie na chrześcijaństwo, zakaz używania samskich imion, wywłaszczanie ziem, przesiedlenia. To wszystko towarzyszyło ich życiu przez dekady. Rzadko wspomina się taką postać jak Hermann Bernhard Lundborg. Lundborg uzyskał habilitację w oparciu o badania nad antropologią oraz naukowym rasizmem. Czyli wykorzystywał pozornie naukowe hipotezy i techniki, by udowodnić, że Saamowie są niższą rasą. Mówił wręcz o nich, że rasa lapońska jest niedorozwiniętą formą człowieka. I przez lata dzielono Samów. Ci, którzy hodowali renifery, byli izolowani. Z kolei ci, którzy nie chcieli zajmować się hodowlą, poddawani byli całkowitej asymilacji, przez co zanikał ich język i tożsamość narodowa. I jeszcze słowem wyjaśnienia. W języku polskim na stałe funkcjonuje już słowo Lapończyk. Warto wiedzieć, że słowo Lapończyk ma nie tylko pejoratywne znaczenie, ale może zostać też uznane przez rdzenną ludność szwedzką, czyli Samów, za bardzo obraźliwe. Dlaczego tak jest? Zajmiemy się tym tematem wkrótce na łamach Akademii Nordic Talking. Będę o tym informować na pewno na bieżąco na Facebooku, także warto nas śledzić. Kolejną mroczną sprawą jest grabież polskich dzieł sztuki podczas potopu szwedzkiego. Wielu historyków sztuki twierdzi, że wówczas skradziono nasze najcenniejsze dzieła sztuki. Szwedzi wywozili dosłownie wszystko i zewsząd. Z pałaców, dworów, kościołów i zamków. Zagrabili dzieła sztuki, cenne księgi, kosztowności, ale również broń, stroje i przedmioty codziennego użytku. Co zostało wywiezione? Na przykład obraz Józefa Brandta, pochód Szwedów do Kiejdan. Skradziona została również paradna zbroja Zygmunta Augusta, hełm Iwana Groźnego, który najpierw z Kremla ukradli Polacy, a kilkadziesiąt lat później padł łupem Szwedów.
W Szwecji znajduje się również chorągiew króla Jana Kazimierza i znajdowała się też rolka sztokholmska, która wróciła do Polski w 1974 roku, po 319 latach. Wiedzieliście, że Szwedzi handlowali niewolnikami? Niewolnictwo w Szwecji zostało zakazane w 1335 roku, ale tylko na terytorium Szwecji. Gdziekolwiek się Szwedzi nie znajdowali poza granicami Szwecji, mogli w tym procederze uczestniczyć i uczestniczyli w tym na dosyć sporym poziomie, szczególnie w XVII wieku, kiedy sami posiadali swoje kolonie. Handel niewolnikami na terytoriach zamorskich zaczął być znoszony od 1813 roku. Sukcesywnie działano na rzecz egzekwowania prawa przeciwko handlu niewolnikami do czasu uniewinnienia ostatnich niewolników w 1847 roku. Łącznie było to 595 osób wtedy uwolnionych. A ile osób tak naprawdę przehandlowali Szwedzi, tego nikt nie jest w stanie dokładnie stwierdzić po tak długim czasie. Wydaje mi się, że część z tych rzeczy może naprawdę szokować. Jeżeli Wam coś przychodzi do głowy z historycznego punktu widzenia, bo nie mówimy teraz o sytuacji współczesnej Szwecji, napiszcie w komentarzu, bo na pewno mogłam o wielu rzeczach nie pomyśleć, a to będą pomysły na kolejne odcinki. Pracujemy nad wieloma tego typu ciekawostkami historycznymi i nie tylko, i one się będą regularnie pojawiać na kanale, także warto zasubskrybować. A na dzisiaj to już wszystko i widzimy się w kolejnym odcinku. Hejro!